Cześć, fajnie, że jesteś. Chętnie ci powiem, co pomogło mi zamieszkać tutaj. Skoro determinacja i ciężka praca opłaciły się w klubie Magnolii, drugi plan marketingowy po prostu musiał dać mi więcej przy jednakowym zaangażowaniu. Nie było żadnego ryzyka. Przede mną widniała tylko szansa na sukces, szansa, z której, jak widzisz, skorzystałem. Pokazać ci, jak działa drugi plan marketingowy? Popatrz, jak wyglądała moja droga. Najpierw zostałem klientem firmy FM Group. Dzięki temu miałem możliwość poznania i przekonania się do produktów. Gdy osiągnąłem ten szczebel, zostałem sprzedawcą. Oprócz dodatkowego dochodu z marży, udało mi się wtedy wykształcić umiejętności, które zdecydowanie pomogły mi w pomnażaniu moich pieniędzy. Teraz jestem pewnym siebie sprzedawcą, który dodatkowo zarządza swoją siecią sprzedaży i uczy innych tego, czego sam się nauczył. Nadal mam swoich klientów, którzy kupują ode mnie produkty. Wiesz, jak to mówią, ktoś, kto raz został sprzedawcą, jest nim na zawsze. Ale szukam także takich ludzi jak ja. Ludzi, którzy wiedzą, że ciężka praca się opłaca i warto piąć się w górę. Dzięki temu osiągam sukcesy w drugim planie marketingowym. Drugi plan marketingowy nazywany jest Klubem Orchidei. To elitarne grono liderów, którzy w FM Group osiągają najwyższe poziomy efektywności i są tym samym liderami sprzedaży. To, że tam się znalazłem, otworzyło mi wiele dróg, pozwalając brać udział w niesamowitych wydarzeniach organizowanych przez firmę, jeździć coraz to lepszymi samochodami, a co najważniejsze, coraz więcej zarabiać. W drugim planie marketingowym oprócz poziomów efektywności osiągam kolejne poziomy orchidei. Pierwszą z nich jest poziom perłowej orchidei. Aby się nią stać, miałem dwie możliwości. Albo musiałem w mojej strukturze doprowadzić do tego, aby dwie bezpośrednio znajdujące się pode mną osoby, zaproszone do współpracy z FM Group, osiągnęły poziom efektywności minimum 21%, albo pomóc jednej osobie osiągnąć poziom 21%, a reszcie dystrybutorów znajdujących się w tak zwanej mojej pierwszej linii, ale będących w innych odnogach, osiągnąć w sumie 20 tysięcy punktów grupowych. Ja akurat wybrałem tę drugą opcję, bo dawała mi większą prowizję. Wtedy cała moja struktura zgromadziła minimum 50 tysięcy punktów i to jest właśnie minimalna wartość umożliwiająca wejście na poziom efektywności perłowej orchidei. Moja praca jednak na tym się nie skończyła. Sukcesywnie rozwijałem swoje grupy sprzedaży i już niedługo później cieszyłem się z kolejnego poziomu orchidei. Stałem się amarantową orchideą. Minimalnym założeniem, jakie musiałem spełnić, było doprowadzenie trzech bezpośrednio zaproszonych przeze mnie do współpracy osób do poziomu 21%. Wiedziałem, że szerokość przynosi zyski, więc oczywiście miałem tych odnóg więcej, a dzięki temu także większą liczbę na koncie. Moja struktura osiągnęła oczywiście także minimalny poziom 90 tysięcy punktów grupowych, ale to przecież logiczne, prawda?
Wiedziałem, że naturalnym rozwinięciem amarantowej orchidei jest struktura złotej orchidei. Aby się nią stać, musiałem pomóc co najmniej trzem swoim dystrybutorom, znajdującym się w różnych odnogach, na obojętnie jakiej głębokości osiągnąć poziom co najmniej perłowej orchidei. Słuchaj, definicja mówi, że aby stać się złotem, musisz zasponsorować co najmniej trzy odnogi, w których dowolna osoba uzyska jakikolwiek poziom orchidei. Na szczęście moi dystrybutorzy złapali takiego samego bakcyla do pracy i sprzedaży jak ja i niedługo później razem cieszyliśmy się z kolejnego poziomu i oczywiście nowego, jeszcze bardziej luksusowego samochodu. Jak widzisz, udało mi się to całkiem nieźle. No i zostało przede mną jedno z ostatnich wyzwań. Moim celem stał się poziom diamentowej orchidei. Nie mogłem spać, nie mogłem jeść. Wiedziałem, że po prostu muszę wspiąć się na szczyt i być najlepszy. Nie było łatwo. Aby się nią stać, musiałem doprowadzić moją strukturę do takiego stanu, by w co najmniej 5 niezależnych odnogach któryś z dystrybutorów osiągnął dowolny poziom orchidei. Oczywiście im wyższy, tym lepiej. Pracowałem nad tym w pocie czoła po kilka godzin dziennie. Spotkania, wykłady, prelekcje, pokazy, podróże, no i wreszcie się udało. Moja struktura osiągnęła minimalne 250 tysięcy punktów przy 5 niezależnych odnogach o dowolnych poziomach orchidei. I teraz rzeczywiście zastanawiam się, jak głęboki mieć basen w moim ogródku. Drugi plan marketingowy dał mi jeszcze jedną możliwość, a mianowicie pozwala mi skorzystać z tak zwanego klona. Nie, nie, nie chodzi o to, że firma stworzyła kogoś na moje genetyczne podobieństwo, oj nie. Po prostu w momencie, gdy osiągałem odpowiednie poziomy orchidei, mogłem tworzyć nowe sieci dystrybucji w oparciu o mój dodatkowy numer dystrybutora. Będąc na poziomie 21% miałem jeden dodatkowy numer. Stając się perłą miałem już dwa. Amarantowa orchidea pozwoliła mi korzystać z kolejnego numeru i miałem już 3. Stając się złotem dostałem możliwość korzystania z dwóch dodatkowych numerów, czyli razem miałem 5. A teraz jako diament firma daje mi możliwość korzystania z dodatkowych 5 numerów, czyli razem mam ich już 10. Co daje mi klon? Otóż mogę na nowo rozpocząć pracę, umiejscawiać go w każdym miejscu w mojej strukturze i już bogatsze o doświadczenie osiągać szczyty. Teraz moim celem jest osiągnięcie podwójnego diamentu, czyli stanie się diamentem na numerze głównym i moim numerze dodatkowym. Pracuję nad tym. Ważne jest także to, że sam plan nie premiuje osób, które wstąpiły do firmy przede mną. Może cię zaskoczę, ale moim sponsorem jest osoba znajdująca się na poziomie efektywności 21%. To prawdopodobnie najlepszy plan marketingowy na świecie. To co, idziemy zobaczyć ten basen w ogrodzie?